Witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj będę robił lampę pod nowe akwarium 240 litrów o długości 120 cm. Chcę zrobić sam tą lampę, ponieważ lubię zrobić rzeczy różne, więc podejmuję to wyzwanie i zaczynam robić lampę. Będzie ona zrobiona na takich diodach Power LED. Będą cztery rodzaje tych diod. Będzie full spectrum, tych będzie diod najwięcej. Później będą czerwone diody, niebieskie, zielone i to chyba wszystko. Będzie to łączone szeregowo po trzy diody, ale to zobaczycie. Potrzebne będzie nam na pewno do tego lutownica, wkrętarka, wiertarka, żeby wywiercić otwory w maskownicy takiej jaki jest Dibond. Dibond to jest taka maskownica. Tu mamy profil, który był aluminiowy, lecz go pomalowałem na czarno, czarny mat. Nóżki przystosowane do tego profilu pod akwarium. Zasilacz o mocy takiej, której musi być trochę mocniejszy niż wartość diod, która będzie łączna. Tu mam te diody różne. Tu mam rezystorki, które co trzecią diodę trzeba dać. Klej termoprzewodzący do diod. Soczewki do diod o kącie 100 stopni. No i oczywiście kable podłączeniowe, cyna, jakieś obcinaczki, nożyk. To na pewno nam się wszystko przyda. Więc bierzemy się do roboty. Najpierw trzeba będzie odrysować, wymierzyć, gdzie mają być diody. Powymierzam na tym dibondzie, który będzie przysłaniał wszystkie kable. I zobaczymy, jak to będzie. Najpierw powymierzam, zobaczycie, jak to wymierzam mniej więcej. Tak średnio już sobie liczyłem, na kartkach robiłem, więc będzie dioda co 4,7 cm. A tutaj będzie od góry 3 cm, później damy 2,3, znowu od dołu 3 cm i 2,3. Wyrysujemy linię po całym tym i wtedy będziemy dzielić na poszczególne diody. I bierzemy się za rozmierzanie. Tak jak mówiłem, od góry 3 cm.
Jak widzicie, mam tutaj poznaczone, będą cztery takie ścieżki. I tak jak teraz Wam powiem, jest tak. Ta odległość tutaj pierwsza to jest 3 cm. Tu jest 2, 3. Wtedy znowu od dołu 3 cm i 2, 3. Diody pierwsze będą tu, tu, tu i tu i tak na przemian. Za chwilę Wam pokażę, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Położę diody wstępnie i zobaczycie. Położyłem kilka diod, żeby Wam pokazać, jak to mniej więcej będzie rozmieszczone. I tak pójdzie przez całą lampę. Na jednym rzędzie będzie po 24 diody, więc razem będzie 96 diod o łącznej mocy 96 W. Jak mamy to wszystko wyrysowane i pokazane Wam, jak te diody będą wyglądać, to mam taki punktakt i zaznaczam. O, i robi taką dziureczkę, żebym mógł przewiercić dobrze. Jest to fajna sprawa, bo to jest właśnie prowadzenie dla wiertła. I zaczynam, wszystkie tak porobię i wtedy będę wiercił. Otwory pozaznaczane. Czas przejść na wiercenie, na razie mniejszym wiertłem, żeby później odznaczyć te dziurki na profilu, żeby dobrze przykleić diody. Użyłem teraz ten dibond na profil z wywierconymi otworami, że wejdzie mi właśnie ten punktakt. O, i będę mógł nabić tam właśnie te otwory, te środki tych diod. Gdzie będą diody zaznaczone mniej więcej. Teraz będę robił prawidłowo już otwory w dibondzie pod diodę i soczewkę. Pod diodę i soczewkę będę wiercił wiertłem 14 mm. Dioda i soczewka ma 13, żeby trochę luz był.
Jak widać, diody już tutaj są. Ściągnę dibonda. Tu próbowałem już soczewki naklejać, ale musi silikon wyschnąć. I tak to się prezentuje. Tu mam rozpiskę, jak zrobione są diody kolorami. Te białe, przezroczyste to są full spectrum, a kolory odpowiadają kolorom diod. Soczewki już dołożyłem. Widać? Tak jak pokazywałem, soczewki są pomontowane, a z tego względu, że jeśli nie było soczewki i miałem taką wczoraj próbę, robiłem i zalutowałem, to soczewki nie szło włożyć, bo był tutaj lut. Dlatego teraz odmierzę sobie tutaj długość. Utnę. Mam ucięty. Sprawdzimy. O! I teraz takie kawałki. Zobaczę jeszcze, czy w kilku miejscach dobrze pasuje. Czy będzie ok. No, wszędzie mogę teraz ich trzeba wyciąć gdzieś około 60. Może nawet więcej. No to wycinam. Trochę to zejdzie. Nie myślałem, że tyle zejdzie wiercenie otworów w tym dibondzie. Tam kurczę, to wierciłem chyba z półtorej godziny. Już nie chcę.
Lutownicę musisz ściągnąć?
Nie chcę się topić już. Kurde. O, już się nie chcę topić, bo się drut przegrzał pewnie. Bo to taki, wziąłem tylko po prostu drut. Teraz lutujemy po 3 diody i musimy pamiętać, żeby tu był minus, plus, minus, plus i tutaj przyjdzie opornik, tak jak tutaj jest wstawiony. Więc biorę się za lutowanie i pokażę Wam, jak będzie już pomału zrobione. Tu już mam polutowane wszystkie właśnie szeregowe połączenia.
Niestety nie włączyłem nagrywania, jak to lutuję. Teraz zacząłem już lutować minus od diod i na plusach rezystory. Robiłem to tutaj tak. Zaraz pokażę Wam, jak to lutuję. Będziecie widzieć pierwszą taką kolejną sekcję, czyli 3 diody po 4 rzędy. I to pokażę Wam, jak to lutuję. Biorę rezystorek. Chyba go nie tak jak tutaj robiłem, że ten pierwszy tutaj. Wszystkie połączę w jednym miejscu. Dla bezpieczeństwa, żeby była. Pierwszy wezmę tutaj. Go pod kątem. Drugi też pójdzie pod kątem. I wtedy te tutaj pójdą normalnie do niego prostopadle, tak prawie.
Teraz ten przewód biorę. To jest wszystko plusowe. Tu mam rurkę termokurczliwą. Odcinam kawałek. Nakładam na ten. Tu dolutuję. Termokurczką. Termokurczką to weźmiemy. Muszę nowy grot zrobić. Bo ten niestety się już zużył, przepalił.
Teraz będę zasilanie główne zrobił. Tu już wywierciłem otwór. Zlutuję. Dam termokłuczkę i będzie można zamykać. Pasuje, czy działa? Zmieści się, ok. Sprawdzimy, jak to działa.
Zobacz w tym, jaka różowa jest. I to tak będzie punktowo świeciło?
Punktowo?
No zobacz, tu masz normalnie kropki.
Nie. Może te soczewki mogły być wyjęte. Kolory rybki od razu mają. Tak rybki wyglądają. Tu nie ma soczewek. Nie są takie kolorowe. Teraz jak wezmę drugą stronę. Tak będzie ten, to zobaczcie, jak jest mocno taki punktowy wtedy się robi. Więc soczewki wyrzucamy i będzie lepiej prawdopodobnie. Profil lampy kosztował 89 zł. Jest to 120 cm profil. Plexi do profila 48 zł. Nóżki do profila czarne 30 zł. Ten dibond, który nie użyliśmy, kosztował 54 zł. Diody 100 sztuk 50 zł. Zasilacz 12V 19 zł.
Przewody, których użyliśmy do podłączeń plus jeszcze do zasilania 20 zł. Rezystory 10 zł, cyna 20 zł i soczewki, które nie użyliśmy 30 zł. Razem właśnie wyszło 370 zł minus te rzeczy, które nie użyliśmy 84, czyli wyszła lampa 286 zł. Podobna lampa, jak patrzyliśmy, kosztuje około 1000 zł, więc oszczędność jest dość spora. A na nasze potrzeby lampa wystarczy, więc uważam, że warto zrobić samemu.